Witaj, witaj na moim kanale. Nazywam się Natalia, jestem Reiki Master, ale też zaczynam mówić o tym, co dzieje się na Ziemi, bo dzieje się dużo i dzielę się tym z Tobą, osobą, która jesteś budząca się albo już przebudzona do tych zmian, które dzieją się teraz na Ziemi. I jeśli śledzisz rezonans Schumanna, to może widziałeś, widziałaś, że w ciągu ostatnich dni um, od siódmego lipca do dziewiątego lipca szczególnie um, były ogromne rozbłyski w tym rezonansie Schumanna. I świadczy to o tym, że ogromne energie przyszły do nas z kosmosu na Ziemię i różne rzeczy mogą się dziać z naszym ciałem, z naszym umysłem, w naszym otoczeniu i chcę o tym troszeczkę opowiedzieć. W moim życiu są zmiany widoczne. Uaktywniłam się, nagrywam to wideo i będę nagrywać. Zaczęłam wczoraj taką malutką sesją Reiki. I jest ogromna aktywacja energii w nas i na Ziemi i aktywacja talentów naszych. I bardzo to nam służy, jeśli będziemy te talenty wykonywać, bo praca daje nam ogromną wiarę w siebie i wzrasta nasze poczucie wartości. A to jest bardzo ważne, bo jeśli wykonujemy pracę, którą, której nie lubimy, to nasze poczucie wartości może się obniżać. A jak zaczynamy robić to, co kochamy, to te wszystkie parametry idą do góry. I jest to bardzo dobry czas na oczyszczanie ciała. Jesteśmy w świecie czata G P T i możemy sobie zobaczyć, jak ciało oczyszczać na różne sposoby. Ja stosu-, stosuję soki z warzyw i owoców, ale trzeba uważać. Czat G P T wszystko powie, bo jak wątroba już jest obciążona, to nagłe stosowanie soków trzeba zrobić bardzo ostrożnie i najpierw być długo na diecie lekkiej, warzywno-owocowej, zanim się to zrobi.
Więc oczyszczanie ciała jest to świetny czas teraz. Oczyszczanie umysłu medytacją, oczyszczanie domu, oczyszczanie swojej pracy, czyli zaczynamy robić to, co kochamy, nawet jeśli to będzie po godzinach, jeśli jeszcze to nie będzie nasze y, główne źródło utrzymania, y, to zaczynajmy to robić krok po kroczku. I podnosimy swoją wibrację właśnie robimy, y, robieniem tego, co kochamy i do czego mamy talent. I uwierzmy w te nasze talenty, nie mówmy, że nie, nie nadaje się. Naprawdę nadajesz się do tego, bo to kochasz. I wyzwalamy się od osób, to bardzo ważne, które obniżają naszą wibrację. Więc dzisiaj przychodzę do Ciebie z takimi kilkoma słowami. Jeśli y, lubisz to nagranie, polub, podziel się nim i zapraszam na sesje indywidualne Reiki i rozwoju osobistego. Kontakt do mnie znajdziesz jak chcesz, bo jest widoczny. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Życzę Ci cudownego dnia.